W poprzednim filmie omówiliśmy ogólnie mięczaki oraz ślimaki. Teraz zajmiemy się małżami i głowonogami, które także należą do mięczaków. Małże. Małże żyją wyłącznie w wodzie. Większość żyje w morzach, ale znane są też gatunki słodkowodne. I tutaj mamy pierwszą różnicę pomiędzy małżami a ślimakami, gdyż w przypadku ślimaków występowały gatunki lądowe. Małże prowadzą mało ruchliwy lub osiadły tryb życia, odżywiają się cząstkami organicznymi, które filtrują z wody. Jak zbudowane jest ciało małży? Małże nie mają głowy, a ich ciało zbudowane jest z nogi i worka trzewiowego. I tutaj mamy drugą różnicę pomiędzy ślimakami a małżami, gdyż w przypadku ślimaków głowa występowała. Ciało jest osłonięte dwuczęściową muszlą u małży i tutaj jest trzecia różnica, gdyż w przypadku ślimaków, jeżeli występowała muszla, była to muszla jednoczęściowa. I małże posiadają nogę, którą wysuwają z tej dwuczęściowej muszli, mogą ją oczywiście schować i noga umożliwia pełzanie, zagrzebywanie się lub przytwierdzanie do podłoża. Ważne elementy to jest tak zwany syfon wpustowy i syfon wypustowy. Jeżeli chodzi o syfon wpustowy, jest rurką, przez którą do wnętrza ciała wpływa woda bogata w tlen i cząstki pokarmu. Natomiast jeżeli chodzi o syfon wypustowy, który też jest rurką, to z niego wydobywa się wraz z wodą dwutlenek węgla z niestrawionymi resztkami, czyli syfon wpustowy wprowadza wodę z tlenem i cząstkami pokarmu, natomiast syfon wypustowy wyprowadza wodę z dwutlenkiem węgla i niestrawionymi resztkami. I mamy tą dwuczęściową muszlę, która może się otwierać i zamykać. Obie części muszli są ze sobą połączone za pomocą więzadła, zatrzasku i mięśni. Szybkie ruchy połówek umożliwiają niektórym małżom pływanie. A teraz głowonogi. Głowonogi osiągnęły najwyższy stopień organizacji wśród bezkręgowców. Są bardzo aktywnymi, świetnie pływającymi drapieżnikami morskimi i co ważne, występują wyłącznie w środowisku wodnym i to na dodatek wyłącznie w wodach słonych.
W swojej budowie i biologii głowonogi wykazują wiele cech, które świadczą o ich wyższości nie tylko nad innymi mięczakami, ale też wszystkimi bezkręgowcami. Do tych cech zaliczane są budowa i organizacja układu krwionośnego, budowa układu nerwowego oraz narządów zmysłów. Posiadają także wysoką inteligencję. Budowa ciała głowonogów. Głowonogi mają ciało zbudowane z głowy oraz worka trzewiowego. Noga przekształciła się w ramiona osadzone na głowie oraz w lejek. I teraz mamy tutaj wyraźną głowę wyodrębnioną, na której znajdują się oczy. Oczy umieszczone są po bokach głowy, są duże. U niektórych gatunków są bardzo duże, do dwudziestu pięciu procent masy ciała. Sprawiają, że głowonogi bardzo dobrze widzą kształty i kolory. No i mają ramiona, które służą do poruszania się i zdobywania pokarmu. Na ramionach mają przyssawki, które ułatwiają chwytanie i przytrzymywanie. I wspomnieliśmy o lejku. Tam tego lejka nie było za bardzo widać. Tutaj widzimy, że lejek znajduje się w tym miejscu i służy do poruszania się drogą odrzutu wody. I gwałtownie wrzuca wodę i wtedy bardzo szybko się przemieszcza. Otwór gębowy znajduje się w tym miejscu i prowadzi do gardzieli wyposażonej w tarkę oraz w szczęki. Do głowonogów należą kałamarnice. Posiadają one dziesięć ramion, dwa najdłuższe to ramiona chwytne. Do głowonogów należą także ośmiornice, które posiadają osiem mocnych ramion równej długości. Do głowonogów należą też mątwy, które posiadają dziesięć ramion, zagrożone uwalniają ciemną substancję, która zmniejsza przejrzystość wody.